Cześć. W końcu przyszedł czas na pierwszą w tym roku setkę. Kierunek Janów Lubelski, bo przy mojej formie trzeba jeszcze ostrożnie z przewyższeniami. W końcu jest na tyle ciepło, że można było wyjechać w pełni na krótko. Jest dwadzieścia stopni, więc dla mnie idealnie. W lesie już powoli zaczyna się robić zielono. Trawa odzyskuje swoją prawidłową barwę. Teraz słońce jest schowane za chmurami, ale jak tylko wyjdzie, to jest naprawdę pięknie. No i cóż, dzisiaj poza setką będzie jeszcze przepis na rowerowe batony mocy. Więc zapraszam do oglądania. Dobrze, więc dzisiaj przepis na takie oto batony daktylowe. Idealne na rower. Na pięć takich batonów potrzeba około dwieście gram daktyli, dwie łyżki lub jedną czubatą kakao i wiórki kokosowe, tyle ile będzie potrzeba.
Daktyle chwilę gotujemy na parze. Myślę, że nie więcej niż dwie minuty, żeby zmiękły. Jak przestygną troszeczkę, dodajemy kakao. Później wiórki kokosowe, wszystko mieszamy ze sobą. Można też dodać jakieś bakalie. Ja tutaj na przykład dodałem orzechy i morele. Gotową masę jednolitą w miarę wkładamy do pudełka, ubijamy, wstawiamy na kilka godzin, najlepiej na całą noc do lodówki i później kroimy na batony, zawijamy w papier pergaminowy i gotowe. I to by było tyle na dzisiaj. Napiszcie w komentarzu, co wy jecie podczas tras rowerowych. Czy to są banany, żele energetyczne, batony domowej roboty, a może batony kupowane, a może jecie kanapki. Także dajcie znać w komentarzu. Ja już będę kończył. Pozdrawiam Was. Cześć.